Chcesz przeprowadzić kampanię reklamową swojego najnowszego kursu online? Wspaniale. Pozostaje jednak pytanie, czy wysyłając mailowo taką ofertę, będziesz działała zgodnie z prawem? Jeżeli stajesz przed takim wyzwaniem i zastanawiasz się, jak poprawnie zaplanować i przeprowadzić kampanię przez internet i jednocześnie nie narazić się na wysokie kary za naruszenie przepisów, to ten odcinek jest dla Ciebie. Ja nazywam się Małgorzata Moczulska, jestem radcą prawnym i adwokatem. Bez przytłoczenia wprowadzam w świat legalnego biznesu online, bo wiem, że mając prawnie zabezpieczony biznes, możesz skupić się na tym, w czym jesteś najlepsza. I jeżeli mówimy o e-mail marketingu, to na pewno się zgodzisz, że w tym celu wykorzystujemy dane osobowe osoby, do której kierujemy ofertę. No nie ma innej możliwości, dlatego że aby wysłać maila, musisz mieć adres mailowy osoby, a to już jest dana osobowa. Rozporządzenie o ochronie danych osobowych, które dla przypomnienia obowiązuje nas od dwa tysiące osiemnastego roku, postawiło przed podmiotami realizującymi kampanie marketingowe z wykorzystaniem właśnie maili nie lada wyzwanie. I w zasadzie niejednoznaczna praktyka przepisów rodo w odniesieniu właśnie do działań marketingowych będzie zawsze rodziła różnego rodzaju trudności interpretacyjne, aż do momentu, gdy dojdzie do zatwierdzenia przez Urząd Ochrony Danych Osobowych projektu Kodeksu Dobrych Praktyk w zakresie ochrony danych osobowych w działaniach marketingu bezpośredniego. Do tego momentu musimy się posiłkować interpretacjami czy decyzjami prezesa U O D O wydawanymi w indywidualnych sprawach. Dlatego jeżeli miałabym Ci dać jakąś wskazówkę prawną, to rozsyłając wiadomości marketingowe za pośrednictwem korespondencji mailowej, es em esem, o ile kampania dotyczy usług własnych, powinnaś prawidłowo określić podstawy do przetwarzania danych osobowych adresatów Twojej kampanii. Nie jest jednoznaczne w takich przypadkach, czy wymagane jest pozyskanie zgody na przetwarzanie danych osobowych, to znaczy, czy powinnaś uzyskać konkretną zgodę osoby, że ona się zgadza na otrzymanie od Ciebie mailem bądź es em esem oferty. Ścierają się tutaj dwa poglądy. Z jednej strony podstawą do przeprowadzenia takich działań może być zgoda adresata na przetwarzanie danych osobowych, czyli tak jak przed chwilką powiedziałam, osoba, do której kierujesz ofertę, zanim do niej wyślesz tego maila, musiałaby Ci udzielić wyraźnej zgody, że zgadza się na otrzymanie ofert i informacji handlowych. Z drugiej strony administrator, czyli Ty jako nadawca treści, możesz powoływać się na swój uzasadniony interes, czyli marketing usług własnych i wówczas nie będziesz zobligowana do pozyskiwania zgody na gruncie rodo.
Mając prawidłowo określoną podstawę do przetwarzania danych osobowych na gruncie rodo, powinnaś zastanowić się nad kolejną kwestią, a mianowicie zastosować odpowiednie środki techniczne i organizacyjne w celu zapewnienia ochrony danych osobowych. Co oznacza, że masz stosować odpowiednie środki techniczne i organizacyjne w celu zapewnienia ochrony danych? No, jeżeli mówimy o środkach technicznych, to należy rozumieć dostępne na rynku rozwiązania techniczne widziane przez pryzmat standardów lub norm przyjętych przez branżę, w której działasz. Jeżeli działasz w branży e-commerce, to na pewno są jakieś rozwiązania techniczne, na przykład S S L, który zapewnia ochronę danych osobowych. W związku z tym, że stan wiedzy technicznej się stale zmienia, jako administrator musisz mieć rękę na pulsie i co jakiś czas sprawdzać, czy się pojawiły jakieś nowe rozwiązania techniczne i technologiczne, które pozwalają na zapewnienie właściwego poziomu ochrony prywatności, tego, że na przykład Twoje konto nie zostanie zhakowane, że hakerzy nie zaatakują Twojego sklepu internetowego, że w sposób bezpieczny będziesz wysyłała maile i dokonywała sprzedaży w swoim sklepie internetowym. Ważne również, abyś zwróciła uwagę, że przepisy mówią o odpowiednich środkach zabezpieczenia. Słowo odpowiednich sprawia, że nie narzuca się administratorowi użycia konkretnych rozwiązań technicznych, ale pozostawia się mu swobodę wyboru w tym zakresie. I w-, jednak wcale nie jest wykluczone, że to, co dla Ciebie jako administratora będzie odpowiednie, dla Urzędu Ochrony Danych Osobowych będzie niewystarczające. Dlatego tutaj warto, jeżeli planujesz budować taki sklep samodzielnie internetowy, czy działać samodzielnie, nie z wykorzystaniem systemu SaaS, to warto, abyś skonsultowała się z informatykiem, osobą, która zna się na kwestiach technicznych, technologicznych, jak w sposób właściwy zabezpieczyć swój, swoich klientów, dane och-, ochronę, dane osobowe, przepraszam, dane osobowe swoich klientów. Również warto przeprowadzić taki audyt informatyczny, który sprawdzi sposób zabezpieczenia danych w Twoim sklepie. No i zastanawiając się nad użyciem środków technicznych i organizacyjnych, administrator bierze również pod uwagę koszt ich wdrożenia, czyli koszt wprowadzenia tych odpowiednich środków mających na celu zabezpieczenie danych osobowych, takich jak sam koszt aplikacji, urządzenia, które zakupi, przystosowania pomieszczenia, czy nawet przeszkolenia pracowników w zakresie bezpiecznego przetwarzania danych osobowych.
No i ostatnia rzecz, o której chciałabym Ci powiedzieć w czasie, w ramach tego nagrania, tego odcinka, to jako administrator powinnaś zweryfikować, czy nie jest wymagane pozyskanie innych dodatkowych zgód, na przykład na podstawie odrębnych przepisów. Tak jak wspomniałam przy tym pierwszym punkcie, warto, aby się zastanawiała nad podstawą przetwarzania danych na podstawie przepisów rodo. Natomiast tutaj chcę, żebyś, tak mówiąc w skrócie, zastanowiła się nad legalnością wysyłania ofert z wykorzystaniem czegoś adresu mailowego czy numeru telefonu, które nie wynika wyłącznie z rodo, ale może odnosić się również do innych krajowych przepisów, a mianowicie artykułu dziesiątego ustawy o świadczeniach usług drogą elektroniczną, zgodnie z którym z tym przepisem zakazane jest przesyłanie niezamówionej informacji handlowej skierowanej do oznaczonego odbiorcy będącego osobą fizyczną za pomocą środków komunikacji elektronicznej, czyli tutaj uwaga, przez internet, w szczególności poczty elektronicznej, tak jak wspomniałam, informację handlową uważa się za zamówioną, jeżeli odbiorca wyraził zgodę i to wprost wynika z tego przepisu, czyli informację handlową uważa się za zamówioną, jeżeli odbiorca wyraził zgodę na otrzymywanie takiej informacji, w szczególności udostępnił w tym celu identyfikujący go adres elektroniczny. I tutaj na marginesie Ci powiem, że są również interpretacje takie, że ta zgoda może być wyrażana poprzez właśnie to udostępnienie, czyli to działanie osoby, która udostępnia swój adres mailowy, a niekoniecznie zahaczenie checkboxa. I mamy drugi jeszcze przepis, artykuł sto siedemdziesiąty drugi ustęp pierwszy ustawy Prawo telekomunikacyjne, przepraszam, który stanowi, że zakazane jest używanie telekomunikacyjnych urządzeń końcowych i automatycznych systemów wywołujących dla celów marketingu bezpośredniego, chyba że abonent lub użytkownik końcowy uprzednio wyraził na to zgodę. Jak widzisz, dla prawidłowego stosowania tych przepisów ważne jest przede wszystkim odpowiednie rozumienie zawartych w nich pojęciach jak informacja handlowa, marketing bezpośredni, środek komunikacji elektronicznej czy telekomunikacyjne urządzenia końcowe i automatyczne systemy wywołujące. I nie wchodząc w szczegóły tych przepisów, wynika z nich, że z-, wynika z nich zakaz kierowania treści promujących produkty lub usługi, mających na celu zachęcenie adresata do ich nabywania bez jego zgody za pośrednictwem sposobów komunikacji takich jak e-mail, S M S, M M S oraz połączenia telefoniczne. I teraz, uwaga, i teraz na pewno Cię zmartwię, jeżeli słuchasz tego odcinka, ale dla wysyłania maila z ofertą zakupu nowego produktu lub wykonanie połączenia telefonicznego informującego o możliwości skorzystania z nowej, atrakcyjnej oferty, konieczne jest posiadanie zgody adresata na taki kontakt.
Jak widzisz, samo zbieranie zgody na przetwarzanie danych osobowych w celach marketingowych na podstawie zgody wynikającej z rodo albo powoływanie się na przesłankę prawnie uzasadnionego interesu administratora, również na podstawie rodo, w tym przypadku nie jest wystarczające, jeżeli powołujemy się również na przepisy krajowe, takie jak ustawa o świadczeniu usług drogą elektroniczną czy ustawa prawo telekom-, telekomunikacyjne. Zachęcam Ciebie, abyś zastanowiła się nad tymi trzema elementami, o których wspomniałam w tym odcinku, czyli o podstawie, o środkach bezpieczeństwa, środkach technicznych, technologicznych, zapewnienia bezpieczeństwa przetwarzania przez Ciebie danych osobowych, jak również czy właśnie wysyłanie przez Ciebie oferty nie będzie wyni-, wynikało z przepisów, które przytoczyłam w tym odcinku, a wówczas również będziesz zobligowana do uzyskania uprzedniej zgody na złożenie, na przesłanie takiej oferty. To tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że był dla Ciebie ważny. Jeżeli tak, zachęcam Ciebie do subskrybowania i udostępniania, tak aby jak najwięcej osób mogło wysłuchać i skorzystać z tego, o czym tutaj mówię.